Witam Marcin Waszczykanow, Bosch Service. Witam ponownie. Mamy tutaj, przechodzimy do przedniego, przedniej części zawieszenia. Mamy wymieniony przedni amortyzator prawy, ale według nas jest zamontowany amortyzator nie od tego modelu, ewentualnie nie taki jak powinien być. No, on tutaj prawie dotyka nam do wahacza. Hmm, także tak nie może być. Ten amortyzator jest zmieniony, ale nie na taki jak potrzeba. To wyglądać powinno tak jak na przykład tutaj mamy odstęp. I... Ale ten amortyzator jest znowu uszkodzony, tak?
Źle zamontowany.
A, z przodu, z lewej strony jest źle zamontowany. A co? Jak on tu może być źle zamontowany?
No, przekręcony jest w zwrotnicy i sprężyna jest, że tak powiem, obciera praktycznie o fartuch, bo ta część amortyzatora tutaj powinna być skierowana na zewnątrz.
Tam na górze jest obrócony. Hmm.
No, trzeba po prostu amortyzator odkręcić i przestawić w swoje prawidłowe miejsce.
Tak, oprócz tego mamy uszkodzony luz zawieszeniowy na wahaczach.
Wahacze na sworzniach.
Czyli te proste wahacze z jednej i z drugiej strony.
Lewy, prawy.
Obydwa luz mają, także... No i auto czuć, że się prowadzi trochę gorzej, krzywo jest kierownica podczas jazdy na wprost. Eee, także to koniecznie do zrobienia. To trochę tutaj osłon wypadałoby powymieniać, pouzupełniać. Tutaj mamy o, dosyć poważne
Pasek klimatyzacji.
usterki, pasek klimatyzacji. Tutaj o, ten wyciek płynu chłodniczego, to tam z tego przewodu pewnie cieknie sobie tutaj aż, nie?
Tak, tak, tak.
To tutaj mamy do zrobienia pasek klimatyzacji do wymiany, pasek wieloklinowy, ten napędu pompy wody.
Popękany. Również.
Też wycięty, widać już zużyty, wyeksploatowany. On jest aż cienki się zrobił. No jakieś tam drobne zapocenia, no ale to nic poważnego, krople tutaj nie wiszą. Ja bym tutaj dobre, dobrze to umyć, wyczyścić i, i za jakiś czas.
No, no i prawa poduszka silnika jest też uszkodzona, wycieka z niej olej.
No, poduszka silnika, no dobra, czyli ta.
Obsiadnięta.
Ta jest ok.
Le, lewy jeszcze tam, no ale też jest ogólnie obsiadnięta, tak?
Należałoby obydwie wymienić i wtedy będzie efekt.
Należałoby, żeby to miało ręce i nogi, to trzeba obydwie.
No tutaj nad kolem, no tak jak widać, dziura wytarte.
Osłony kotwiczne, osłony tarcz na opaski, bo są poobrywane, spróchniały.
Koniecznie do wymiany. Także tutaj ta, tak, element do wymiany, tarcze hamulcowe, no tak jak tył mieliśmy skorodowane, ale je było jeszcze grubo.
Tarcz hamulcowych, tak?
A tutaj mamy już, oprócz tego, że korozja, to tarcza widać bardzo gruby, bardzo duży rant, czyli świadczący o zużyciu tej tarczy hamulcowej.
No i klocków
No i klocka też już jest bardzo mało, także zalecamy oczywiście wymianę tarczy klocków, tarcz kotwicznych, osłony do uzupełnienia, amortyzatory do wymiany. Amortyzatory przy aucie, które ma tam swoje lata, zalecalibyśmy wymianę wszystkich czterech, tak, no bo tutaj mamy jakiś Maxxis założony z przodu, z lewej strony jest coś innego, źle zamontowany, także no to zawieszenie, żeby bezpiecznie dało się prowadzić i jeździć, no to Trzeba trochę zainwestować, tak? Nie działa Parktronic, to też byśmy tutaj elektronicznie jeszcze nie badaliśmy. No niestety, no wszędobylska korozja, ale to na pewno już tam wcześniej było diagnozowane. Progi. No widać tutaj rdza. Auto wjechaliśmy na podnośnik, bo nie można podstawić, rdza się sypie, mamy korozję. To wszystko tam jest mocno, mocno skorodowane.
Podniosę, zobaczy, zobaczcie jeszcze wydech.
Układ wydechowy też jest skorodowany, ale jakichś takich nieszczelności nie zauważyliśmy. Jeszcze przejrzymy.
Tu wydech na łączeniu przy tych jest, w ogóle nie ma, bo popękały te opaski, skręcają, nie?
No, to tutaj. Czyli te elementy. No, tu pod, podtrzymujące.
No i tutaj, tutaj jest brak w ogóle łączenia tej rury.
Też jest skorodowane wszystko. Nie ma nic.
Pę, pę, pękło, odpadło, tak?
Ale nie sadzi. Tak się, tak to wygląda od spodu. No, wydech.
No i tu mamy przedni.
Tylny most. Ucieków nie widać. A i te przewody hamulcowe, coś wspominałeś.
Przewody, przewody paliwowe, no to jest tak samo spuchnięty on.
To jest przewód paliwowy.
Tak, to jest przewód paliwa, nie?
No ale to ropa, to nie powinno nic tutaj, ja bym tego nie ruszał na razie.
Dopóki nie cieknie, no to nie ruszamy, tak?
No. No tutaj, jeśli chcieli wszystkie elementy skorodowane, no to pół samochodu trzeba by było wymienić. Tak to. No to by było na tyle, reszta pewnie wyniknie z dalszego przeglądu.
No i tutaj jedynie ten próg co jest, no i tam te przewody są zagięte pod, tym, pod tą rdzą.
No ale nie, nie cieknie nic, tak?
No ciężko powiedzieć, no tu jest takie wilgotne, czy to jest od płynu, czy woda.
Bo to są przewody z tej strony hamulcowe, tak?
Hamulcowe, tutaj są hamulcowe, tak, tu idzie wszystko i tam jest.
No dobra, no to to by trzeba było ładnie tutaj obmyć, od, odtłuścić i jazdę próbną zrobić, zobaczyć.
No, to są przewody już y, zmieniane. To nie są oryginalne przewody, tylko już są miedziane. Tylko po prostu zczarniały czasu.
No. A te elastyczne przy zaciskach w jakim stanie? Nie widać.
Jeszcze nie są.
Nie wyglądają źle.
Jeszcze jakoś tak tragicznie nie mi się wydaje, że były już zmieniane.
Były. Tutaj podobnie. No dobra. To by było na tyle. Dziękuję.